Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj będziemy próbować Snake'ów bić się na top sto. I prób- spróbujemy wygrać sześćdziesiąt gier z rzędu, żeby zdobyć nagrodę. Spróbuję trochę urazić, żebym urosnąć, żebym mógł w końcu zjeść kogoś. Tutaj na przykład jest taki ziom, ale teraz go nie zrobię. Czekaj. O Jezus, Jezus. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, siema, siema, siema. Dobra, tego rozwalam. Dobra, nie udało się. Uciekł. Łokotka. Spróbujemy porozwalać te zielone glutki, bo one dają sporo. Bo one dają sporo tego jedzonka. Ja bym je porozwalał. Albo jakieś węże. No nie, no. Tym razem się udało, ale za następnym wierzę, że mi się uda. Jopi! Jo, jo, jo! Jo! Ile jedzonka na początku. Opa! Nie. Tego, że... Robale wszystko jedzą. Dobra. Dobra. Możemy już być top dwieście. A my próbujemy się dostać na top yy, dwadzieścia. To znaczy top pięćdziesiąt. Tak będzie dobre. sto, chyba sto to, top sto to za mało. Co nie? Ja już, prawie, ja już mam więcej niż top sto. To jednak zmieniamy temat odcinka, próbujemy się dostać na top pięćdziesiąt. Łop. O nie.
Dobra, nie. Mam magnesa. Czekaj. O nie! Ty, dobra, dobra, dobra. Zbiło się, zbiło się. Ty, już jesteśmy. Dobra, to jeszcze bardziej zmienimy tematy. Próbujemy się dostać na top dziesięć. Już trzy minuty? Ten odcinek będzie za krótki. Jezus. Jezus. Dobra, ty, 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 tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest portal. Jest portal, portal. Musimy się kurczę dostać. No co jest dużo? Dobra, dobra, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ty, top trzydzieści. Spoko. Jak na mnie. Ja bym musiał... Dobra. O, on jest jakiś... Dobra, daj mu followa, daj mu followa. Daj mu followa. Ty właśnie tu jaki mały. Dobra, zginął już. Już spróbujemy tego otoczyć, bo on... Dobra, ja tego Jay'ego otoczę. Obtaczam, obtaczam tego, tego, tego Jery. Chyba jestem za krótki. Nie, dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. On nie ma idź nic innego do roboty. Oprócz się skucia. Chociaż. Ty nie, nie, wylatuję sobie. Dobra, nie, nie, wylatuję kulki. Mhm. Ty patrzcie, patrzcie, tu jest jakiś mały biedronka, to zjem. Teraz będziemy w dziesiątce. To znaczy, że będziemy bardzo dobrzy. Spróbujemy chociaż tutaj. Ty patrzcie, o. Ja jednak mam sześć.
Dobra. Dobra. Widzowie, widzowie. Jestem na kraju mapy. Wrastają już korzenie. Nie. Tu są korzenie, jak widzicie? Jestem top czterdzieści. Ty, spadłem, jak spadłem. Klops. Klops. Szkoda. Nie. Poczekajcie, bo coś mi się tu odpala. Niestety nagrywa, bo coś mi nie odpala.
Ten wszechstronny odtwarzacz C D to doskonały prezent, zwłaszcza w dobie streamingu.
Dobra, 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 możecie sobie pominąć.
Co więcej, potrafi też odtwarzać kasety oraz odbierać stacje radiowe, a to naprawdę rzadkość.
Możecie sobie pominąć. Na pięć sekund.
Nowoczesne rozwiązania pozwalają na odtwarzanie muzyki z U S B oraz używanie urządzenia jako
Możecie sobie jakieś... Bo to jest reklama, jakby coś, to żebyście nie słuchali reklam, to możecie sobie pominąć te parę sekund odcinka. Poczekajcie. Bo to
bezprzewodowego głośnika. Jakość dźwięku stereo jest rewelacyjna, a wbudowany akumulator zapewnia aż osiem godzin nieprzerwanej pracy. Do
To będzie... Dobra, próbujemy się dostać na top pięćdziesiąt. Bez zjadania wężów. O. Bez zjadania wężów na sto. Dobra, to będzie trudne. Dostanie. Trudne do dostania się. Dobra. Może się zdarzyć, że jakiegoś tam przypadkowo, ale jak przypadkowo, to dobra. Na przykład ten... Pałeś z kół. Ty, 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 patrzcie tu, patrzcie tu, patrzcie tu, patrzcie tu. Ile tutaj? Nie, nie. Dobra, jestem top sto. Miliona ktoś rozwalił. Pokonano króla. Co on robi? Nie. Dobra, nie, nie, nie. <laughs> Nie. No, no, nie. Skójcie go, proszę. Skójcie tego małego ziomala. Ty, on zaraz nas wypuści stąd. Dobra. Dobra, dzięki, ziomek. Pozbawiły życiu rysu. Którego pozbawiły życiorysu.
Nie wiem. Ja się rozrastam i teraz dziesięć kurczę. Kurczę. No. Ty. O. Ty. Odsuń wieku. Jakby coś, to ja nie zjadłem żadnego węża. Bez jedzenia wiem, że jestem taki długi. Ej, ty, co ty? Co? Nie. No daję se z miłości. O, wreszcie mam piętnaście ton, mój rekord. I do zobacz...
Relaksujące feromony Feliway Optimum pomagają mi odzyskać spokój.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.